Bonjour monsieur, witam Państwa na największym openingu w historii tego kanału. Otworzymy dzisiaj możliwe, że nawet siedemdziesiąt kapsuł z ostatniego majora w Counter-Strike'u, który odbywał się w Paryżu. Zapraszam więc do oglądania, do otwierania. Zacznijmy sobie od... Czemu mi nie działa? Witam ponownie, już wszystko działa. Otwieramy więc. Mistrzowie Vitality wygrało tego majora. Przeleciała nam ym, czerwona naklejeczka i wypadł Apex, czyli najstarszy zawodnik tego teamu. Już sobie teraz tak, na zmianę trzeba. Tu liczę na E N S. Ale na razie zaczynamy od głównej naklejki majorowej. Poszukajmy, gdzie grało nasz polski zespół Nine. Tutaj, pyk! Każdego pojemnika, y, każdy pojemnik kupiłem razy dziesięć. I prawie. Na razie Vitality, gospodarze. Fajnie się złożyło, że wygrali. Jeszcze nie otworzyłem pojemnika z Gamer Legion, gdzie mieliśmy Polaka przecież w finale Siuchego. Mam nadzieję, że wypadnie. Na razie poleciały dwie, trzy różowe i gówno. Horse. Ale jeszcze raz chcę. Bo tu jeszcze mamy Monte, Krasnala. Teraz leci Monte. Apex. Aha, to w Apexie y, prowadzącym trenerem był nasz Kuben, Polak również. Jest dużo Polaków, możliwe jeszcze, że jeszcze tam coś dokupię. Na pewno chcę, żeby mi wyleciał Hadesik i Nine. Skupmy się na Nine. U, u, o! Dziękuję! Ale, ale ta, ta furia była fajna. Czerwona. To jeszcze raz. Furia. Dwie różowe, trzy różowe. Vitality fajnie wygląda prawie. Brokatowa mamy Into the Breach, gdzie też mamy Polaka Ralena. E, rekordowo dużo Polaków na Majorze było. Może teraz poszukamy Hadesa. Gdzie ja mam Hadesa? Tu jest Hades. Proszę bardzo. Autografy. Dwie różowe. Mynio! Fajnie. To teraz Hades. Uuu, trzy przeleciały yy, z dziewiątek, z, z tym brokatowa Hadesa. My mamy Sfinksa. Zobaczmy kolejną. Troszkę potrwa ten opening. Ja zaraz mam podróż. Znowu dwa Hadesy, leci Melzi. Skąd on jest?
Nie wiem. Hades. Był różowy. Hades prawie! Prawie Hades! Leci Stavn. Prosimy tego Hadesa. Znowu Hades przeleciał. Goofy, Mynio. Już prawie różowy. Prosimy. Dwa różowe. Oj, trzy. Oj, teraz leci. Crucial. Ciekawy był ten gracz. Był chyba z Monte. Uuu! Cztery poleciały! Z nine. Brokatowe chyba trzy. A mi leci Nikodos. Zostały mi trzy z Hadesem. T S S brokatowa z Heroic, okej. I zalosujmy. Albo nie. Najpierw zobaczymy z Monte. Boros, Krasnal, Ciuchy. Prawie Krasnal. Mamy y, Neofraga brokatową. O G. I wracamy do Hadesa. Pyk. Różowa była. Jest Simple. No to też fajnie. Tak mało pewnie wart. I ostatnia Hadesowa. Yy, otworzę ją przed ostatnim palcem prawej ręki od prawej, czyli tym. Znowu Sphinx. Nie, będzie trzeba, proszę Państwa, dokupić, ale to później. Wróćmy do dziewiątek. Navi, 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 ale ta furia tutaj chce wypaść, chce wypaść. Była złota. Nine złota była. A mamy różową Intro the Bridge. Fajnie, holo. Fantastycznie. To mi się podoba. No teraz, teraz lipa, teraz nic fajnego nie, nie leciało pomiędzy. Często tak jest, że jak nic nie, nie leci wcześniej, to gówno wyleci. No i teraz widzę, że też, chociaż było nine różowe. Już tam się kłaniała brokatowa furia, ale nie tym razem. Chyba o złej godzinie otwieram, tak mi się wydaje. Vitality znowu. Znowu Vitality, zostały dwie. Znowu zrobimy taki ruch, jak przed, przed chwilą. <laughs> Ajajaj. Najpierw weźmiemy sobie to. Wracamy do mistrzów. Jaki autografik poleci? I otworzymy. Zajął, fajnie. Fantastycznie, bo kupiłem tylko pięć akurat. Tych kupiłem pięć. Więc zaraz kompletujemy cały zespół. I wracamy do Furii, Vitality i dziewiątek. Nawet ją pogłaskam. Proszę bardzo. Czemu jej nie mogę głaskać? Okej. Nawet wyszedłem. Ale gówno! A może zwykła poleci chociaż. Into the Breach po raz drugi z rzędu. I chyba po raz trzeci ogólnie, czwarty jeszcze. Było holo. A poleciała ta brokatowo na początku i mynio. No na początku było fajnie. Na początku, proszę Państwa, było fajnie. Potem chyba system coś zwaliłem. Źle otwierałem. Więc polećmy na dychę. Na E N S. Mouse różowy, leci liquid, ale liquid złoty jest przepiękny. Ten koń zawsze jest przepiękny. Więc go poproszę. Brokatowa Complexity. Okej. Lecimy z następną, ale coś coraz gorzej, coraz gorzej. Mi się to nie podoba. Nie, nie. Wracamy do, do mistrzów, proszę Państwa. Teraz leci Dupreeh. Może Sphinx. Dupreeh jednak, Dupreeh. No to tu mnie słucha, tu mnie słucha. To może otwórzmy sobie teraz Monte. No prawie, ale mamy Gamer Legion z ciuchym. No to teraz może Monte. Co? G dwa też by było fajne. Jest N I P. Jest N I P, no chociaż różnorodność jest. No do dupy coś w tym roku, a tyle otwieram. Jest Monte. Jest, proszę Państwa, Monte, więc możemy przejść teraz troszkę do autografów. Żeby ich potem na koniec nie było tak dużo. Jest na start różowa, nawet nie wiem, co to są, pretendenci to są. Jakem. Okej, Jakem z Apexa. Celuję w Borosa. Z Monte. Fiku, Polak. No właśnie, w O G jeszcze mieliśmy Polaka, Fiku. Więc fajnie. Była różowa, były dwa Borosy pod rząd. Izak też fajnie by było trafić. Prawie Brokat Schools, okej.
Krasnal prawie. Przejdźmy może, proszę Państwa, do innych pojemników. Z dychą. Leci Ksercjon, tak? Jakoś tak. Jakoś tak, <laughs> jakoś tak. Różowa, różowa. Oj, będzie dobrze. Trzecia różowa, proszę Państwa! I dupa. Elisz z Liquid. Jedna, druga różowa. Zaraz będzie trzecia, proszę Państwa. Jednak nie, Siko. Czerwona, różowa, dycha. Znowu to samo. Kurczę, złą godzinę myślę, że wybrałem. Teraz też każdy otwiera. Różowa, różowa. Mm. Ale dupa jest. Boros. Wracamy do Borosa. Były dwa Boroski. Jest brokatowa. Jest no, taki dźwięk, bez przesady. Oj, Krasnal, Monte dużo było, Boros. Izak prawie, Niko mamy, ale nie ten Niko, tylko Niko z O G. Poszukujemy Izaka, Borosa, Krasnala. Jest Brolan. Dosyć ciekawie wygląda. Zostały dwie z Borosem. Zaraz znowu zrobimy sztuczkę. Czerwona, różowa, proszę bardzo. I bez Boros, jest Boros, proszę Państwa. Jest Boros, zróbmy sobie sztuczkę. Złóżmy co innego. O G. Okej. I ostatnia z pretendentami. Jeszcze dużo bym chciał. No, no dużo, no. Szczególnie tego Krasnala. Bo Rotukej też fajnie ze snajperki grał. Dziękuję, dziękuję, bo to była ostatnia. Znowu ta zagrywka się udała, proszę Państwa. Musicie chyba tak robić również u siebie. Teraz dycha. Trzy różowe. O Boże, co tu się dzieje? Jak będzie czwarta? Jest brokatowa. Blitz. Dawaj złotą. Snappy fajnie wygląda. To jest J T. Różowa. Prawie Flappy. Wood mi wyleciał. Była czerwona albo różowa na początku. Teraz różowa. O, Techno. Aha. Trzeba zrobić ten myk, więc wracamy może do, do zwycięzców i musi teraz polecieć Magisk. W sumie Sfinksa już mam chyba.
Magisk Boy. Leci ZywOo. Okej. To jeszcze raz ZywOo. Złoty teraz. Była czerwona na początku, proszę państwa. Sphinx. To Magiska nie chce mi wydropić. I proszę bardzo, dychę. Ciekawe było. Nitro. I zostały nam pretendenci. Kandydaci. Zróbmy najpierw kandydatów. To akurat mogłem tyle nie kupować. Zaoszczędzić na inne. Tutaj jedynie Face i, i Ens mnie interesuje. Czerwona była. Chociaż takie The Mongols złote też by było ciekawe. Była czerwona znowu? Ajajaj. Ja jeszcze coś dokupię, proszę państwa. Tak nie może być Fluxo złote. Jest The Mongols, ale nie takie jak miało być. Gamer Legion teraz poproszę złote. Pain fajnie wygląda złote. Dwie różowe, Monte, aj, prawie N I P. Tak na zmianę teraz zróbmy. To jeszcze jeden ten otwórzmy, żeby było ładne zazębienie. Trzy różowe. To chyba był dobry ruch. Gamer Legion złote było prawie. Ale jajca. Leci Monte. I teraz kandydaci. Complexity. Okej. Teraz może Pain złote. Nie, chodziło mi o holo. Przepraszam. Złote to Monte fajnie wygląda. Gamer Legion. Jeszcze G dwa mi nie poleciało. Halo, halo. Pain złote było. Jezus, ile tego force. I zostały dwie, proszę państwa. Zostały dwie. Kandydaci. Co poleci? Mm. Ajajaj. To ewidentnie też chcą, żebym jeszcze dokupił. No i prawie brokatowa, no. Blisko, blisko, proszę państwa. Tak to wygląda. Słabo. Najlepszy drop to ten. A poszło sześćdziesiąt sześć złotych chyba, tak mi się wydaje. Jedną otworzyłem przed openingiem.
I była to... To ta. No dokupujemy. Witam po przerwie. Yy, dziewięćdziesiąt pojemników łącznie, jeśli się nie mylę. Kupiłem aż dziesięć z nine, jeszcze pięć z mistrzami. trzy, gdzie jest Boros, tak mi się wydaje, że tu kupiłem trzy, bowiem chciałbym Izaka, Krasnala, kogoś jeszcze chciałem. Jeszcze kogoś chciałem. Otwórzmy. Izak. Dalej. Chaos był też fajny. Shelby leci, ale ciała różowa. Mistrzów i Nine zostawię na końcu. Kupiłem też jedną... Jaką kupiłem? Tą jedną. Bo chciałem dychę. Snappy albo dycha. Dycha poleciał. Jest Lias. No to słabo. Dychę będę musiał w takim razie własnoręcznie dokupić. A zobaczmy, czy poleci mi w końcu coś złotego. Jest Apex złoty, też fajnie. Widzieliśmy już Fluxo, Gamer Legion, ale wciąż nie ma złotego. Było to Pain. Leci Pain brokatowy, ale prawie mieliśmy to holo. Prawie. Teraz gówno leci. Już prawie bro brokatowa. Ale do dupy. Jak nie poleci nic złotego, to jestem w dupę. Pain. Teraz się odpaliło Pain i G dwa, którego nie miałem. No i zobaczmy. Krasnal. Aż, proszę Państwa, tutaj zaczarujemy. Krasnal, niech poleci. Był też holo po drodze. Było coś złotego, było różowego i pomiędzy brokatowymi, ale siuchy. Fajnie. Siuchy, fiku. Zbieramy zespół Polaków. No i Izaka bym chciał, albo Krasnala. Krasnal do kolekcji. Były dwa Borosy. Jake'em. Drugi raz Jake'em leci. No i proszę Państwa, zostali mistrzowie, a na koniec zostawimy sobie mm, legendy. Zostawimy legendy, gdzie mamy Ralena i nasze dziewiąteczki. A kupiłem tutaj pięć pojemników, żeby wyrównać do dziesięciu, plus liczę na złotą. Tutaj liczę na złotą, plus ten Magisk Boy, żeby w końcu poleciał. Złota przeleciała, jest Apex brokatowy. Prawie Magisk. Weźmy drugą. Złota i Magisk. Ok?
Jest Magic brokatowy. Fajnie. Wyśmienicie, biorę trzecią. Była różowa. Zajł różowa też by była fajna. Trzy różowe. Apex przeciął przed chwilą. Mamy Sfinksa. Weźmy pierwszą. Dwie różowe, trzy różowe i czwarta Magisk brokatowa. Ostatnia. Teraz nie czarujemy. Teraz lecimy cały czas to samo. Dwie różowe leci na koniec Sphinx. Pora na legendy, proszę Państwa. Ostatnie dziesięć pojemników. Lecimy. Źle zacząłem, źle wybrałem. Ale jest Navi chociaż. A tam już złota się czaiła, ale chyba zwykła. Z majorowa naklejka. Weźmy teraz trzecią. Ja pięć zostawię, wiecie co? Nie, my kończymy. Ja te pięć zostawię na inną godzinę. Może na live'a. Dwie różowe. A! Prawie Into the Bridge. Złote. Jeszcze dwie. Jeśli się nie mylę. Znowu otwieramy drugą. Dwie różowe chyba były. I jest Heroic brokatowa. Heroic chyba jeszcze mi nie poleciało. Otwórzmy więc, proszę Państwa, ostatnią, ostatnią. Chyba że mnie coś zaskoczy. Nine. No, bez sensu. Jeszcze środkową otworzę. Środkową kończymy ostatni raz. Panie Gaben, poprosimy złotą. Ta holofuria też jest ciekawa. Poprosiłbym to. Dobrze? Ale już widzę, że nie będzie za ciekawie. Kończymy chyba najgorszą naklejką z możliwych. Dziękuję Państwu za uwagę. To by było na tyle. Największy opening kapsuł na kanale, ale chyba najgorszy. Eee, Duże straty. Duże straty. Mam nadzieję, że w następnym openingu kapsuł się trochę odbijemy. Jeszcze, kurde, jeszcze jedno mniej się otwiera. Nie wiem, jak to się stało. A prawie fanat, Fnatic. Nie poleciało mi ani razu. Prawie brokatowe. No nic, dziękuję za uwagę. Do dupy, panie Gaben.